Dzień dobry, witam Państwa. Poniedziałkowa sesja azjatycka nie była zbyt dobra w wykonaniu głównej pary walutowej i kurs obniżył się do poziomu 1,3050. Dopiero rozpoczęcie handlu w Europie sprawiło, że inwestorzy znów wrócili do kupowania wspólnej waluty, jednak tempo wzrostu głównej pary walutowej nie było zbyt duże i obecnie kurs kształtuje się w okolicach poziomu 1,3080. Czynnikiem, który zniechęca trochę do kupowania bardziej ryzykownych aktywów, są obawy o przyszłość Grecji. Dzisiaj bowiem do godziny 11 rząd w Atenach ma określić się, czy akceptuje nowe wymagania stawiane przez inne kraje strefy euro w sprawie udzielenia drugiego pakietu pomocowego. Na krajowym rynku walutowym możemy obserwować względną stabilność notowań złotego. Rodzima waluta pomimo niepewnych zachowań głównej pary walutowej stara się pozostawać na tych niższych poziomach. I obecnie kurs pary euro-PLN kształtuje się na poziomie 4,16, a pary USD-PLN na poziomie 3,1830. Dzisiejsze kalendarium makroekonomiczne jest puste, dlatego też kluczową rolę będą tu odgrywały bieżące informacje rynkowe. To wszystkie informacje, jakie przygotowaliśmy dzisiaj dla Państwa. Życzę Państwu miłego dnia. Do widzenia.